Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Przód skrzyni biegów w BMW 5 E60 z lat 2004 do 2008 często wymaga wymiany lewego przewodu odpowietrzającego. Jego uszkodzenie może prowadzić do nadmiernego ciśnienia w układzie, co z czasem powoduje wycieczki oleju lub nawet zatkanie mechanizmu. Symptomy problemu to charakterystyczny dźwięk podczas jazdy, nieprzyjemny zapach oleju albo widoczne ślady płynu pod samochodem. Aby uniknąć większych kosztów naprawy, warto zadbać o regularną kontrolę tej części. Wymiana jest stosunkowo prosta, ale wymaga ostrożności i kilku narzędzi. Klucza dynamometrycznego, śrubokręta krzyżakowego oraz nowego przewodu. Najpierw podnieś samochód na podstawkach, upewnij się, że kierownica jest zablokowana. Znajdź rurkę odpowietrzającą, leży na lewej stronie skrzyni, przyłączoną do korpusu. Opuść zapięcia mocujące, odłącz przewód od gniazda, usuń starą uszczelkę i osusz powierzchnię. Nałóż nową uszczelkę, montuj rurkę w odwrotnej kolejności, starannie dokręcając elementy. Warto sprawdzić, czy przewód nie jest wygięty lub zatkany, a połączenia są szczelne. Jeśli chcesz kupić nową część, poszukaj w zaufanych sklepach online. Filtruj oferty po modelu i producencie. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.